Wyobraź sobie pokój, w którym powietrze staje się tak gęste i zimne, że trudno oddychać. Ściany drżą, jakby sam budynek bał się tego, co dzieje się w środku. To nie jest scena z horroru, to rzeczywistość, z którą musiał zmierzyć się pewien doświadczony egzorcysta. Historia, którą za chwilę usłyszysz, wydarzyła się naprawdę i odsłania przerażającą prawdę, o której milczy współczesny świat. Prawdę o tym, jak niewinny z pozoru przedmiot, który być może masz teraz w swoim domu, może stać się otwartą bramą dla sił ciemności. To, co odkrył ten kapłan, wstrząsnęło nim do głębi, ponieważ demon nie kłamał. On powoływał się na swoje prawo własności. Akcja przenosi nas do Brazylii, kraju o niezwykłej duchowej intensywności, gdzie walka dobra ze złem toczy się każdego dnia. W małym, dusznym pokoju parafialnym ksiądz Miguel Pedroso przyciskał krucyfiks do piersi młodej kobiety. Jej krzyk nie był ludzki. Głos łamał się, przechodząc w nienaturalne tony, brzmiąc tak, jakby wydobywał się z gardła kilku istot jednocześnie. To był dźwięk, który mroził krew w żyłach. Nagle poprzez jej wykrzywione w grymasie usta demony przemówiły. Ich głos był zimny, metaliczny i przerażająco mnogi. Przyszliśmy odebrać to, co nasze. Ona należy do nas i nie odejdziemy. Te słowa nie były zwykłą groźbą rzucaną w szale opętania. To brzmiało jak wyrok, jak deklaracja prawna, jakby te byty miały legalny kontrakt na jej duszę. Ksiądz Miguel zamarł. Nie ze strachu, bo widział już w swoim życiu wiele. Obsesje demoniczne, dręczenia, a nawet pełne opętania. Był jednym z najbardziej szanowanych egzorcystów w archidiecezji São Paulo. Ale tym razem wyczuł coś innego. Jego duchowa intuicja włączyła alarm. Coś było nie tak. Modlitwy, które zazwyczaj zmuszały demony do uległości, napotykały na mur. Coś ukrytego, jakaś niewidzialna kotwica trzymała te duchy wewnątrz tej kobiety. Sytuacja była dramatyczna. Kobieta była w ciąży. Rodzina przyprowadziła ją do parafii niemal siłą, ponieważ jej stan pogarszał się z dnia na dzień. Szeptała w obcych językach, których nigdy się nie uczyła, a jej ciałem wstrząsały konwulsje tak silne, że pięciu dorosłych mężczyzn z trudem mogło ją utrzymać. Wiedziała o sekretach krewnych, o których nie miała prawa wiedzieć. Jednak najbardziej przerażająca była jej reakcja na sakrum. Odskakiwała z wrzaskiem od wody święconej, a widok krzyża wywoływał w niej furię. Ojciec Miguel wiedział, że wkracza na pole bitwy. Rozpoczął rytuał egzorcyzmu, przywołując święte imię Jezusa, przed którym zgina się każde kolano w niebie, na ziemi i w piekle, ale demony szalały. Kiedy zażądał, by podały swoją liczbę, wyznały z szyderstwem: jest nas wielu. Kapłan naciskał, używał potęgi kościoła, ale one stawiały opór, odmawiały wyjścia, krzyczały z triumfem. Nasza ręka spoczywa na niej, nie wyjdziemy.
Wtedy kapłan zrozumiał. To nie była tylko kwestia siły woli. Coś fizycznego, namacalnego dawało im to prawo. Jakiś detal tak mały i z pozoru nieszkodliwy, że większość ludzi wyśmiałaby pomysł, iż może on otwierać drzwi do piekła. Ale demony się nie śmiały. To one same wkrótce miały ujawnić ten przedmiot. Zanim jednak dowiemy się, co to było i dlaczego jest to tak niebezpieczne dla każdego z nas, chciałbym, abyśmy na chwilę się zatrzymali. Ta historia dotyczy nas wszystkich bardziej niż myślicie. Napisz proszę w komentarzu, z jakiego miasta lub kraju oglądasz to nagranie. Chcę wiedzieć, dokąd dociera to ostrzeżenie. W tamtym momencie pośród krzyków i duchowego chaosu ksiądz Miguel zachował nienaturalny spokój. Jego doświadczenie podpowiadało mu, że walka na poziomie samej modlitwy utknęła w martwym punkcie. Skoro demony twierdziły, że mają prawo, musiał istnieć dowód tego kontraktu. Kapłan odwrócił się gwałtownie do męża kobiety, który stał z boku, przerażony i bezradny, patrząc na cierpienie swojej żony. Pytanie, które zadał egzorcysta, wydawało się w tej sytuacji niemal trywialne, a jednak było kluczem do zagadki. Czy ona ma na sobie jakiś naszyjnik, jakiś talizman, coś, czego nigdy nie zdejmuje? Mąż zawahał się. W jego oczach widać było konsternację. Przecież to tylko biżuteria, pomyślał zapewne. Dla większości ludzi to pytanie jest głęboko niewygodne, ponieważ zmusza nas do spojrzenia na przedmioty codziennego użytku w zupełnie nowym świetle. Jak to możliwe, że zwykły przedmiot, urocza błyskotka, którą nosi co druga osoba na ulicy, może stać się punktem kontaktowym dla czegoś tak mrocznego? Współczesny świat zbagatelizował duchowe zagrożenia. Dziś w wielu krajach zachodnich, a także coraz częściej w Polsce, pewne symbole sprzedawane są jako moda, jako element kultury, jako ochrona energetyczna lub po prostu trend z mediów społecznościowych. Ludzie wieszają je w samochodach na lusterkach, noszą na bransoletkach, a nawet tatuują na skórze. Mówią, to tylko na szczęście, to żeby odgonić złe wibracje. Traktujemy to lekko, z przymrużeniem oka, ale w tym dusznym pokoju egzorcyzmów demony nie traktowały tego lekko. To one same wrzeszczały przez usta kobiety. Nasza ręka na niej spoczywa. To one reagowały dziką furią, gdy tylko temat tego przedmiotu został poruszony. To była ich kotwica i to, co miało chronić, w rzeczywistości zniewalało. To, co wydarzyło się chwilę później, powinno być dla nas wszystkich sygnałem alarmowym. Kiedy mąż kobiety drżącymi rękami potwierdził, że żona rzeczywiście nosi pewien wisiorek, reakcja demona była natychmiastowa. Zły duch wpadł w szał, próbując fizycznie powstrzymać mężczyznę przed zbliżeniem się do szyi opętanej. Dlaczego? Ponieważ Jak się okazało, ten niewinny przedmiot był w rzeczywistości pieczęcią ich obecności. Mówimy tu o czymś, co wielu z was może kojarzyć z wakacyjnych wyjazdów, ze straganów z pamiątkami. Często nazywa się to okiem proroka lub amuletem przeciwko złemu oku. Niebieskie szkiełko, które ma rzekomo odbijać zazdrość i nieszczęścia. Brzmi niewinnie, prawda? A jednak w tamtym pokoju okazało się, że ten przedmiot nie chronił przed złem. On je zapraszał. To jest ta niewygodna prawda, której nowoczesny świat nienawidzi słuchać. W życiu duchowym nie ma ziemi niczyjej, nie ma strefy buforowej. Kiedy wieszamy na sobie symbol, który nie pochodzi od Boga, wysyłamy w świat duchowy sygnał. Demony są niezwykle precyzyjne. Dla nich ten amulet nie był ozdobą. Był dowodem na to, że ta kobieta szuka ochrony poza Bogiem, a to w języku duchowym jest zdradą. Zamiast ufać Stwórcy, zaufała kawałkowi szkła. Zamiast szukać oparcia w opatrzności, szukała go w przesądzie. I właśnie to małe przesunięcie w sercu, ta drobna zmiana wektora zaufania, wystarczyła, by otworzyć drzwi, których nie dało się już tak łatwo zamknąć. Kościół od wieków bardzo wyraźnie rozróżnia sakramentalia od zabobonów, ale wielu katolików wciąż gubi się w tej materii. Musimy to sobie wyjaśnić raz na zawsze. Krzyżyk na szyi, cudowny medalik, szkaplerz czy woda święcona to nie są magiczne przedmioty. Same w sobie nie mają mocy jak bateria. Nie działają automatycznie. Są to znaki pobłogosławione przez Kościół, które wskazują na Chrystusa. Ich działanie opiera się na modlitwie Kościoła i, co najważniejsze, na wierze osoby, która ich używa. Kiedy całujesz krzyż, nie oddajesz czci drewnu czy metalowi, ale temu, który na nim zawisł. Zabobon działa zupełnie odwrotnie. Przesąd to wiara, że dany przedmiot, gest czy symbol ma moc sam w sobie. Że jeśli założę czerwoną wstążeczkę, to uchronię dziecko przed urokiem. Że jeśli powieszę podkowę, to przyniesie mi szczęście. To jest próba manipulowania rzeczywistością i siłami duchowymi bez relacji z żywym Bogiem. To jest duchowość fałszywa, podróbka. A demony kochają podróbki. Kiedy ktoś zakłada talizman, nawet jeśli myśli, że to tylko dla estetyki, w głębi serca często rodzi się subtelne oczekiwanie. To mnie ochroni. Dzięki temu będę bezpieczny. W tym momencie dokonuje się detronizacja Boga. Serce przestaje mówić Jezu, ufam Tobie, a zaczyna szeptać amulecie, ufam Tobie. I choć dla naszego rozumu wydaje się to błahe, świat duchowy nie jest ślepy na tę zmianę. Pismo Święte jest krystalicznie czyste w tej kwestii. Mamy pokładać naszą ufność wyłącznie w Panu.
Pierwsze przykazanie, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, to nie jest tylko zakaz kłaniania się posągom w starożytnych świątyniach. To przykazanie sięga głęboko w nasze codzienne nawyki, w nasze dekoracje, w naszą biżuterię, w to, czego kurczowo trzymamy się dla poczucia bezpieczeństwa. Kiedy ludzie zaczynają używać symboli wywodzących się z magii, okultyzmu czy tradycji pogańskich, nawet jeśli nie mają złych intencji, wkraczają na terytorium, które nie należy do Chrystusa. Ozdabiają swoje ciała i domy znakami, których znaczenia nie rozumieją, a których historia zakorzeniona jest w praktykach, które Bóg wyraźnie potępia. Dlatego egzorcyści często powtarzają zdanie, które powinno dać nam do myślenia: diabeł jest legalistą. Co to znaczy? To znaczy, że szuka on praw. Szuka pozwoleń, szuka furtek, które my w naszej ignorancji lub pychze zostawiamy otwarte. Czasami tymi furtkami są grzechy ciężkie, nienawiść, brak przebaczenia, praktyki okultystyczne, ale czasami są to właśnie te z pozoru nieszkodliwe przedmioty, które reprezentują pakt, wiarę w coś innego niż Bóg. W tamtym brazylijskim egzorcyzmie demony nie powiedziały: lubimy ten naszyjnik, jest ładny. Powiedziały: mamy do niej prawo. Amulet był jak podpisany kontrakt wiszący na jej szyi. I tutaj ta historia staje się lustrem dla nas wszystkich. Ilu z nas, nawet tych nazywających się praktykującymi katolikami, nosi przy sobie przedmioty, które należą do innego języka duchowego? Ilu z nas miesza krzyż Chrystusa z symbolami New Age, z wschodnim mistycyzmem ogołoconym z prawdziwego znaczenia? Kryształy energetyczne, karty tarota, znaki zodiaku, łapacze snów, runy, drzewka szczęścia i oczywiście wspomniane złe oko. Mówimy sobie, no to tylko kultura, to tylko taki symbol, to po prostu ładnie wygląda, ale duchowo? Jakim językiem wtedy mówimy? Jaką flagę wywieszamy nad swoim życiem? Pod czyim sztandarem stajemy? Demony nie są pod wrażeniem naszych racjonalizacji. Nie obchodzi ich, że mówisz, ja w to tak naprawdę nie wierzę, noszę to tylko dla ozdoby. One reagują na rzeczywistość, na fakt bałwochwalstwa, na duchowe zamieszanie. Jeśli symbol pochodzi z tradycji, która przywołuje siły spoza Boga, jeśli reprezentuje system wierzeń sprzeczny z Ewangelią, jeśli przez wieki był używany jako magiczna ochrona, to noszenie go nie jest niewinne. Ignorancja może zmniejszać winę moralną, ale nie zamyka automatycznie drzwi duchowych. Jeśli wypijesz truciznę, myśląc, że to woda, i tak zachorujesz. Twoja niewiedza nie zmienia chemicznego składu trucizny. Tak samo jest w świecie ducha. Ta kobieta w Brazylii z pewnością nie obudziła się pewnego dnia z myślą: oddam dziś swoją duszę demonom. Prawdopodobnie myślała dokładnie to, co miliony ludzi myślą dzisiaj. Wszyscy to noszą, to tylko ozdoba, to nie może zaszkodzić. Ale podczas egzorcyzmu to nie opinia księdza odsłoniła prawdę. To demony przymuszone mocą imienia Jezusa wyznały, że ten przedmiot jest ich własnością. Zwróćcie uwagę na kluczowy moment tej historii. W chwili, gdy wisiorek został zerwany i zniszczony, moc rytuału egzorcyzmu nagle odblokowała się.
Autorytet Chrystusa był taki sam od początku. Modlitwy kapłana były te same, ale usunięto fizyczną i duchową przeszkodę. To głęboka lekcja o naturze Bożej łaski. Bóg szanuje naszą wolność, nie traktuje nas jak marionetek. Jeśli upieramy się, by kurczowo trzymać się pewnych grzechów, urazów czy właśnie przedmiotów powiązanych z obcymi kultami, On nie wyważy drzwi naszego serca siłą. Łaska puka, ale nie wyłamuje zamków. Egzorcyzm stał się w pełni skuteczny dopiero wtedy, gdy ten ostatni znak duchowego kompromisu został zniszczony. W tamtej sekundzie to tak, jakby życie tej kobiety wykrzyczało całą swoją istotą: wyrzekam się tego, wybieram Chrystusa. Musimy zapytać samych siebie, czy w naszym życiu są łańcuchy, których nie chcemy zerwać? W tej historii jest jeszcze jeden szczegół, który parzy jak ogień. Reakcja demonów na obecność Najświętszej Maryi Panny. Kiedy egzorcysta poprosił o przyniesienie obrazu Matki Bożej, demony zaczęły wyć z przerażenia. Nie ta niewiasta, nie ona. Dlaczego? Ponieważ Maryja jest żywym zaprzeczeniem każdego demonicznego kłamstwa. Ona nigdy, nawet przez ułamek sekundy, nie była pod władzą szatana. Od poczęcia zachowana od grzechu pierworodnego jest dla sił ciemności czymś nie do zniesienia. Tradycja chrześcijańska słusznie nazywa Maryję postrachem demonów. Jej pokora miażdży ich pychę, jej posłuszeństwo odwraca nieposłuszeństwo Ewy. W czasie egzorcyzmów demony są zmuszone uznać autorytet Chrystusa i potęgę wstawiennictwa Jego matki. Nienawidzą tego, ale muszą to zrobić. Ale zauważmy kontrast. Mamy tu potęgę Niepokalanej, a z drugiej strony nasze małe zdrady. Może nie nosisz amuletu złego oka, ale może dla zabawy sprawdzasz horoskop. Może śmiejesz się z przyjaciółmi przy wróżbach. Może trzymasz w domu posążki bożków z dalekich podróży, bo są tylko dekoracją. A może próbujesz łączyć chrześcijaństwo z magią, jakby można było zaprosić światło i ciemność do jednego stołu. Możemy oszukiwać samych siebie, ale nie oszukamy nieba. Wybór, przed którym stajemy, jest radykalny. Albo otaczamy się znakami, które mówią językiem nieba, krzyżem, różańcem, Pismem Świętym, albo otaczamy się znakami, które należą do słownika obcego Ewangelii. Nie można przyjmować Eucharystii w niedzielę, a przez resztę tygodnia polegać na energii, kosmosie i talizmanach. Bóg jest miłosierny, ale jest też jasny w swoich wymaganiach. Nie będziesz miał bogów cudzych. W tamtym pokoju w Brazylii, gdy prawda wyszła na jaw, ksiądz Miguel krzyknął do męża: zerwij ten łańcuch, teraz! Mężczyzna zawahał się przez ułamek sekundy, a demony zawyły jak dzikie. Zwierzęta, próbując go powstrzymać, bały się tego jednego prostego gestu bardziej niż czegokolwiek innego. W końcu mąż chwycił naszyjnik, zerwał go i rzucił na ziemię. Efekt był natychmiastowy. Duchowa atmosfera w pokoju zmieniła się, jakby ktoś otworzył okno w zadymionym pomieszczeniu. Demony straciły uchwyt. Kiedy fizyczny symbol ich władzy został zniszczony, droga do uwolnienia stanęła otworem. Chwilę później kobieta była wolna.
Najbardziej przerażającą częścią tego egzorcyzmu nie były krzyki, nienaturalne głosy czy nadludzka siła. Najbardziej przerażające było to, jak pospolicie wyglądały te drzwi dla zła. Zwykły wisiorek, niebieskie oczko, coś, co wszyscy noszą. Dlatego ta historia nie powinna zostawiać was w lęku, ale w jasności umysłu. Ciemność nie zawsze przychodzi z rogami i ogniem. Czasami przychodzi przebrana za modny dodatek. Dobra wiadomość jest taka, że lekarstwo jest proste i ma imię – Jezus Chrystus. Pod Jego krzyżem, pod płaszczem Jego matki, z sakramentaliami Kościoła, z życiem w łasce uświęcającej, żaden talizman nie ma nad tobą władzy. Kiedy zniszczysz amulety i zwrócisz serce do Boga, niebo odpowiada: ty należysz do mnie. Ojciec Miguel po wszystkim powiedział tej rodzinie słowa, które kieruje dziś także do was. Wyrzućcie to. Jeśli chcecie naszyjnik, noście krzyż, noście cudowny medalik, ale nigdy więcej nie używajcie przedmiotów obcych prawdziwej wierze. Jeśli ta historia otworzyła ci oczy na coś, czego wcześniej nie brałeś pod uwagę, nie zachowuj tego dla siebie. Ciemność rośnie w milczeniu, ale prawda rozprzestrzenia się, gdy jeden człowiek ma odwagę mówić. Udostępnij to nagranie komuś, kto tego potrzebuje. Przyjacielowi, członkowi rodziny, komuś, kto jedną nogą stoi w wierze, a drugą w zabobonach. Twój prosty gest może być momentem, którego Bóg użyje, by zerwać czyjś łańcuch. I jeśli jesteś tu nowy, zapraszam cię do subskrypcji. Nie dla algorytmów, ale po to, byś mógł iść z nami co tydzień, gdy zagłębiamy się w duchowe walki, które większość ludzi ignoruje. Ten kanał istnieje po to, by mówić prawdę, demaskować kłamstwa i przypominać, że Chrystus wciąż uwalnia, wciąż uzdrawia i wciąż zbawia. Do zobaczenia w następnym materiale. Niech Bóg was błogosławi.